Nie mogę go trafić. Ej, wszedł, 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 wszedł!
No dobra, chyba śpię.
Na movement go, na movement go!
Witajcie, z tej strony Sima, ze mną oczywiście Adam. Siema Adam.
No, witamy was, cześć.
Jak widać, już ogarnęliśmy sobie kozackie dinozaury, Janeczka i Lulka.
Marta się napo na, na, napotkała po drodze gdzieś, no to
I, Ma i Marta po drodze.
Marta kosi.
Marta kosi, tak.
Dobra, chodź tutaj.
Kosi wszystkich.
Chodź tutaj, zostawiamy ekipę. Zostaw ekipę. Niech tu sobie stoją. Ja je gwizdnąłem na pasywne, żeby...
Ja też na, y, gwizdnąłem. A gdzie jest pies?
Na, na, na pasywne muszą być, żeby w razie co nie atakowały. Tak, jest polecenie pasywne, dobra. Wchodzimy na górę.
Mój też jest na tym pasywnym?
Tak, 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 bo na pasywnym to działa tak, że wiesz, że kiedy my zaczniemy atakować, one nie pójdą na nich, nie?
A.
Bo tak to by poszły i by zaczęłyby się klepać z nimi, nie? A to bez sensu. Oj, myślę, że te alozaury tu mogą wejść, chodź. Idziesz? Idziesz.
Idę, ja tego po ciebie cały czas, no.
Dobra, dobra, dobra. Żeby nas, na nas coś nam na łeb nie spadło zaraz.
Bolą wrzucać jak ktoś?
Ej, kurde, myślę, że one mogą wejść, we, wiesz? Zamarzam, zamarzam.
Trzy są.
Uciekaj stąd, uciekaj.
Ja też.
Ja się właśnie tak wyłożyłem ostatnim razem.
Ja bym się nie skapł nawet.
No, no i właśnie też się nie skapnąłem i, i się wyłożyłem. Zobacz, co się dzieje. Zobacz, jak życie spieprza szybko.
No widzę, właśnie widzę. Na dół czas chodzić.
O, tu już nie, tu już nie. To chyba trzeba zrobić jednak ustawkę, co?
Ustawkę robimy fest.
Dwóch na dwóch?
Tak, dwóch na... A jest sześć. Tamtych.
Gdzie jest trzech?
To trzy stało stoją koło siebie wszystkie.
Gdzie? Są dwa.
Gdzie?
Ej, nie, trzy są chyba. A może?
Trzy są. Bo ja widziałem, że trzy są. O, o tych, co taki pomarańczowy jest, czy tak mówisz?
Takie bo zimne. No, tam, tam, tam duże takie.
Tam trzy są.
Kurde, to może lepiej się nie bić, bo one są Szymon mocne. Jeśli będzie większy level, to nie wiem, czy damy radę. One mają. To, to, to jest dinozaur właśnie z efektem krwawienia.
Kurde. Ja myślę, że Lulek przytankuje.
Jak się wyłoży jeden i drugi.
Kurde. To nie, nie ryzykujemy.
To na, nawet laganie nie pomoże.
Nie ryzykujemy.
To chodź, to objeżdżamy ich.
Czekaj, no, bo Lulek ma dostępny awans. Uwaga.
I tak tam nie możemy jechać, bo tam jest zima, a my na zimę nie jesteśmy przygotowani.
I cyk, dwanaście K H P.
No sporo, ale one też podejrzewam, że tyle mogą mieć, wiesz? Nie ma co, nie ma co ryzykować.
P. A nie rzucą się?
Nie, to za daleki dystans.
O. Kurna, ale H P dostałem dużo. Chłopie.
Raptor, raptora widziałem, raptora widziałem. Ej, przejmujemy. Ile masz strzał?
piętnaście.
Dobra, zejdź z dinozaura, wejdź na głowę jego.
Dobra. Polecenie pasywne jest.
Na Y, tak?
Nie, to jest na... Trzymasz T i masz na dole, w lewym masz kółeczko i tu masz gwizd polecenie pasywne.
Czekaj.
T.
Gdzie?
Ty, ty, trzymasz ty.
A ty. List polecenia pasywne. A jest. Dobra.
No. I teraz tak, i teraz widziałem, że bolę trzeba zakręcić. Jest ich dwóch.
Ja trafię, może boli.
Słuchaj, tak jakbyśmy trafili każdy po jednym, to, to będą nasi.
Dobra, a to wchodzimy w dinozaurów?
I jakby, jakby coś poszło nie tak, to wchodzimy z powrotem.
Co to było?
Co za gołąb? Samica sęp, dawaj, zaraz w bolę ją.
Tego, tego sępa?
Nie, z boli nie dostała. Usypiamy. A, usypiej.
Został?
A mnie kurwa bije. Wiadomo, mi słońce świeci, nie widzę nic. Gdzie to jest?
Poleciał daleko, ucieka.
Aha, no dobra, to już chuj. Ej, nie śpi, zobacz.
A tam jeszcze jeden musi być.
A nie da się tego zabić. W ten sposób przejąć, wiesz?
A.
I trzeba dobić.
Dobra.
Nie będziemy marnować mięsa.
Dawaj te raptory.
Dobra, bola.
Idzie skorpion na nas.
To idzie?
Od mojej strony skorpion idzie. Na nas.
No to dawaj, na, na tego, na dużego. Na Dinola.
A, na dinozaura. Lulku do boju. Taki kozak nie jesteś, gościu.
Jak od tyłu? O kurde.
Chłopie, Lulek już ma takiego damage'a.
Ale frajer trąba. Goście.
I tam jest bitwa jakaś, widzisz daleko?
Tu, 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 widzę, widzę, widzę. To dalej. Tu widzisz dwa, widzisz je?
Widzę, widzę.
Słuchaj, ja biorę tego zielonego na siebie. A ty tego drugiego.
Dobra, czekaj. Na pomarańczowego.
No. Ja próbuję tak zrobić, żeby mnie zauważyły. Dobra.
Patrz, w powietrzu go złapałem.
I, i usypiamy.
Dobra.
Usypiamy. Najpierw po jednym, no. Ale wytrzymała. Dobra, tamtego, tamtego.
Strzały mam. Może, może się uśpi. Dobra, śpi?
Ruszył do ataku, stój. Dobra, śpi. Górkę trochę się napędzimy.
Żeby wjechać, bo to wiesz, trzeba się rozpędzić, nie? Że pod górkę wjechać cztery na cztery.
No właśnie.
Dobra, to już pomału, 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 bo karno, jest karno. Stój. Wróć, stój, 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 zatrzymaj dzika.
Kurna, chłopie, nie szło zatrzymać.
To musisz uderzyć.
A uderzyć trzeba.
No. Chodź tutaj, parkujemy je. Dobra, to trzeba się ustawić, czy on tutaj przy tym kamieniu, dosłownie, żeby on nie wszedł tutaj do nas. No i teraz trzeba próbować...
Dawaj na ten kamień.
Na który? Czekaj, idzie.
Tu za mną.
Ale nie, czy dostrzelimy z takiej odległości, wiesz?
Ja szczelę. Nie, Adam.
Nie, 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 bo, bo on później podejdzie pod spód, pod nas.
A.
Bo on zacznie raszować, nie? Chodź tutaj, tak, tak na brzegu jak ja, spróbuj gdzieś się usadowić.
Dobra, dobra. Nie wiem, to jest dobry pomysł.
I teraz trzeba gdzieś go jakoś wysnajpić. Podejrzewam, że on się zajmie tym kamieniokiem tutaj, co on tu chodzi. On jest za, kam za kamieniem.
Dobra, ja widzę łeb. Strzelać?
No, strzelaj.
Akurat się schował. Nie dostał, czy nie?
Nie, nie dostał. Czekaj, bo on, a, czekaj, bo on atakuje.
Może, może.
Dobra, zabił. Strzelamy. Dostał?
Dostał.
Od kogoś dostał. O, o, idzie, zbugował się. Dobra, już myślałem, że tam pójdzie. I strzelamy. Dostał ode mnie.
Zepsuła mi się kusza, czaisz?
Widzisz, tak myślałem, że się zajmie kamieniokiem.
Muszę do łuku przyłożyć te strzały.
To przekładaj do łuku szybko.
Ładuję.
To jest dobre, dobra sytuacja, dobra sytuacja. Byle trafiaj, Szymon.
Ja cały czas trafiam. O nie!
Musisz go na moment robić.
Mam nadzieję, że on tu nie wejdzie. Ja hopie, jak puszczę ten, to spadnę. Jak puszczę S i mi się zepsuł łuk.
Nie.
Chłopie, weź go zabijaj szybko.
<laughs> On rusza się za szybko.
Ja jak puszczę S, to spadnę stąd.
To, to, to trzymaj się, trzymaj się. Ja, ja go będę tak próbował tutaj skajtować. Ale on się rusza za bardzo.
Jak puszczam S, to spadam cały czas. Nawet nie, nawet nie naprawię łuku. Czekaj, jedynka?
No nie mogę, nie mogę go trafić. Ej, wszedł, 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 wszedł!
No dobra, chyba śpię.
Na moment go, na moment go!
<laughs>
<laughs> Można by zrobić pułapkę cholera na niego.
Nie.
Bo Szymon, to jest, to jest, to jest okaz w tym momencie. To jest w tym momencie okaz.
Dobra, ogólnie zablokowałem się w skałach.
To spróbuj zniszczyć skałę.
Na ręką?
A nie masz siekiery?
Skąd? Skorpion idzie na mnie.
Ostra amunicja, jedziemy z nim do oporu.
I zabija mnie orzeł.
Kurna, Adam, pomóż!
Idę.
Szybko!
Poczekaj, poczekaj.
Ja ginę chyba. Ale mam śpigły.
Nie ma szans, nie ma szans. Orka, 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 oramy, oramy, oramy.
Ja już nie zoram.
O kurde. Giną wszyscy. Szymon?
O.
Atakują hajeny. Szybko tam i trzeba wyłączyć pasywne. Bo...
Kurna, żeby lulka nie zabili. Chłopie na mnie zwróciły. Idź szybko na lulka.
Ale ich, ale ich fuj.
Chłopie. No i już jestem na lulku, to już chłopie jest po nim.
Trzeba dziada znaleźć jakoś, nie wiem.
A my biegamy szybciej od niego?
E, tak. No zależy, ile ma speeda, ja mam sto sześćdziesiąt procent, a ja jestem przekonany, że biegam szybciej.
I ja tutaj za tobą, Adam.
Gdzie?
Na, w lesie. Idzie do mnie.
Ja cię nie widzę.
No, w stronę pułapki leć.
Gdzie go nie?
Czekaj. Na sto procent tu jest. Na sto procent.
Kurwa, tego mylisz z tymi innymi stworami.
Jest, jest, Adam jest tutaj, no patrz na wprost.
No gdzie?
Koło drzewa. No koło drzewa tam. Strzelić w niego czy co? Widzisz? Na wprost.
No przecież to jest coś innego, nie widzisz, że to ma kolce?
No gdzie tutaj, Adam, po lewej? Koło ciebie.
No gdzie kurwa koło mnie? Czemu tu nie ma nic? Mówię, że ty chuja dupą patrzysz. Tu nie ma nikogo.
Kurna. Żadnego, no a za tobą co biega? Takie, takie żółte.
No Galimim, no to jest chłopiec.
To jest co innego.
No a co? Ja wiedziałem, że ty o tym gadasz cały czas.
Jas. Ja nie wiem, czego my szukamy.
Karnotaura. Gdzie on się zapodział? Dinozaury nasze są bezpieczne. Hmm.
Czerwony był?
No taki, on ma te krótkie łapki, różki malutkie.
Nie wiem, czy tutaj nie jest. No i, i tak szybko napierdziela.
No, on dosyć szybko chodzi.
To chodź do mnie, góra, zobacz.
Ale on się tak pochyla, kiedy biegnie, tak specyficznie. On jest duży. Które?
Tam za tą górą na wprost. Czekaj.
To są raptory.
Nie, teraz go nie widać. No chodź Adam tam. Chodź ze mną.
Raptory są.
Nie, nie. Chodź ze mną.
Ej, czekaj, wody nie mam.
Ja też.
Chodź się napijemy najpierw.
Myślałem, że to jest on.
Tego nie szukamy.
Już prawie wymierzył. Zabije na tej plaży?
Nie powinno. Hajny, hajny.
Zarąbiście. Zabi się ten śpiwór zbugował.
Ej, sępy, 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 sępy na mnie cztery wleciały. Sępy nas atakują fest.
Idę, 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 idę.
Spadamy, spadamy do dinozaurów.
O kurna, ile tu jest tych sępów. No i elo, ale on dostał bombę. Jak tam wrócić do góry?
Nie wiem, ja spierdoliłem w zupełnie w innym kierunku, bo raptor...
Ja jestem zaraz za, za tobą jestem.
Bo raptory, <laughs> raptory tam biegły.
Chłopie, sępy lecą fest.
Nie podbiegnę pod tą górę.
Naokoło dam.
Naokoło, naokoło, naokoło.
Tutaj, tędy?
Tu, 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 tu. Klata ci się, kla, klata ci się zniszczyła.
Dlatego, dlatego dinozaura tu nie było.
Czekaj, połóż się.
Dobra, sępy odpuściły. Ale ja ginę z braku wody.
Ej, goni, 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 sam, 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 sam. Na pełnym gazie, na pełnym gazie.
Biegnę, a nie mam już energii.
To się kładziemy. Niemożliwe, żeby ten gość zniknął. Kurde, no taka zdobycz. Będę przeżyło sto pięćdziesiąty level karno.
Kurna, ja tu zginę chyba zaraz.
O, nie, ja jestem przy dinozaurach.
No kurna, za mną się te sępy cały czas.
Jak ty to robisz, że ty nie nadążysz?
Idę na hita. Ja pierdzielę. Nie, ja zginę tutaj teraz.
Mnie goni też już. Ja wsiadam na Janeczka.
Chodzę tutaj tym Janem. No i ciul. Ja, jeszcze jakaś mucha na mnie wielka skoczyła.
Idę, idę, ja jadę do ciebie.
Dawaj, bo ja nie mogę biegać, znaczy nie mogę położyć, mnie zabiją. Wali. Tam, mucha.
Okej, leży.
Kurna.
Sępy. Tu kolejny sęp.
Lulka mi biją. O, Lulek zaatakował.
Dobra. Weź się wylecz na spokojnie. No nie no. No nie mogę odpuścić sobie tego. Kurde, pułapkę przygotowałem taką piękną.
Jedziemy dinozaurami do wody, bo ja ginę od, od braku wody.
No. Ja się napoiłem porządnie.
A skąd?
No do wody podszedłem, napoiłem się i spierdolałem.
Aha.
No nie no, gdzie jest ten pedał?
Takimi na, tymi jagódkami się nie mogę napoić?
Nie, chyba nie.
Nie.
Kurde, no gdzieś tu musi być, no. Gdzie jest ten gostek? Kaszana, kaszana z tego wyjdzie.
Oni mnie mogą zabić z tego. Dino, jak będę na dinozaurze, nie?
Ta, tak, na dinozaur, tak, tak, ona mogła cię zrobić nawet jeśli jesteś na dinku.
Na dinozaurze się nie napije, nie?
Nie.
Taki oram. Udało się. Ale opie ich tu jest.
Chodź do mnie. Nie wiem, który ma level, ale...
O, o! Opie, ta puma mnie zabija.
Puma zaś.
Lulek bij. Po pierwsze sępy. Nie, Lulek musi przytankować i się rozpędzić i uciekać.
Co ty tam takie napięte sytuacje masz? Ja to spokojne życie i...
Kurde. Nie bije Lulka.
Który?
No zarąbiście, jeszcze mnie orzeł zabija.
No to... To podejdź do Janeczka, a Janeczek zaraz to wypierdzieli komu trzeba i... Wszystko. Gdzie jesteś? Bo ja cię nie widzę. A widzę cię, dobra. Jadę już na pomoc.
Kurde. I...
O, jest, to szablozębny chyba.
A jest ten, ten dinozaur tam, co mówisz, będziemy go łapać?
Tak, sto pięćdziesiąt. Nie wiem, czy to jest ten. Wydaje mi się, że jest inny, ale to nie szkodzi. Jest. Najważniejsze, że jest.
Ale to już w następnym odcinku wszystko. No niestety nie udało się. Chwilę obecną. Przynajmniej dziękujemy za uwagę. No i pozdrawiamy na razie. I mam nadzieję, że do następnego.
Cześć!